Witam wszystkich w czwartym, chyba czwartym, odcinku Igrzysk Śmierci Survival Games Minecraft. Dzisiaj jestem sam na mapie Breeze Island, czyli nie wiem, Wyspa Mordu, Wyspa Śmierci, coś takiego. Nie mam żadnego sojuszu, co dobrze nie wróży. I w ogóle tej mapy nie znam. Więc będzie ciekawie. 30 sekund. 16. A tam coś widzę. Może tam coś będzie. Jakaś mieścina. Na 40 FPS-ach tym razem będę nagrywał. Ostatnio było na 30. Tak, tu mam morze do przepłynięcia. Nikt mnie chyba jak na razie nie goni. Chociaż nie, tam biegną. Ale nikt nie płynie tu, gdzie ja. Czyli albo tu jest coś niebezpiecznego, albo to po prostu gówno jest. Zaraz się przekonam. Tu się chyba wchodzi. O nie, parkour! O jest, najgorsza rzecz chyba jaka jest, została wymyślona w Minecrafcie. Parkour. Nie cierpię tego. Kurde. No, dźwięki zmienili w 1.4.4. Jeszcze kawałeczek. Gdzie teraz? Tam. Potem tu. Potem tu. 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 Żeby to przynajmniej coś było. W ogóle coś jest? Piecyk? No. O, jest. No fajnie, łuk bez strzał. Ona chyba ciśnie ktoś z mieczem.
I mam wrażenie, że tutaj chyba ktoś jest. Tu jest kolejny parkour na jakąś inną wieżę. Może tu coś jeszcze będzie. Kur! Kur! A szlak by to... Tak, i w tym odcinku już na pewno nie będzie intro. Nie wiem, jak będzie w innych. No chyba, że zrobimy. Ale na to się nie zanosi jak na razie. Bo nikt z nas nie ma żadnego pomysłu. I nikt nigdy się w to nie bawił. No dobra, może jakoś inaczej tam wskoczę. A! Fuck yeah. I tu co jest? Skrzyneczka jakaś? A. O kurde. Taki mieczek, to ja rozumiem. A nie takie coś, co ostatnio znajdowaliśmy. Jeszcze przejście na jakąś górę tutaj. Tu się da wejść. Ha, jeszcze jedno. O, no i to jest... I mapka! Od razu lepiej. Zobaczmy, co jest na tej mapie przynajmniej. No. Mapa spoko, ale... No, żeby jeszcze pokazywała tę arenę. To bym się bardzo cieszył. Ale widzę, że to nie ta arena jest pokazana na tej mapie. Dobra, skaczę. A! A! Dobra, gdzie teraz? Mam dwie strzały. Jest jeszcze 9 trybutów. Tu gdzieś była taka żaba z liści pod wodą. I na wulkanie coś było. Zdecydowanie z Miko i z Eniem mi się grało wygodniej. Ale tym razem jest jakiś taki większy spokój. Coś mi się tnie. 40 FPS-ów nagrywam, tak? Dobra. No i co tu jest? Tu gdzieś powinno być wejście. Kurna, nic nie ma.
Chyba że na samej górze coś jest, ale ta lawa. No, na pewno nie pomoże wleść. Kurde, widzę kogoś. Może zdołam dopłynąć tutaj. I na shifcie sobie stanę, tak żeby mnie nie zauważył. Już chyba nie miał żadnych itemów. Nie ma żadnych itemów. Ale skoro był tutaj, to już zabrał co się dało. Kurde, Optifine'a nie mam. No tak, 1.4.4 jest. Kurde. Taki mod przydatny, dobra. Jedna sztabka złota więcej i jest mieczyk, a on włazi na statek. To ja jakby nic nie znalazł, albo jakby znalazł mało, to mógłbym go zdzielić tym mieczykiem ładnie. I może bym miał jakieś ładne itemki. O, jest żaba. Tam. Tam się zaraz wybiorę. Po tej rundzie zagram sobie pewnie jeszcze jedną, a potem może zacznę nagrywać coś innego, jakiegoś... Miałem te kita nagrywać. I solo, i poradnik. Możliwe, że z mikopyko. Kurde! Co za dupek, no. Nie wskoczę. Nie, w ten sposób chyba tam nie... A. No, mogę. Ha! Trafiłem. Jeszcze mam jedną. Ha! Jak tak dalej pójdzie, to on długo nie pożyje, ale ja chyba też nie. Mogłem wrócić na spawna, ale tam pewnie już... Co było, to było. No, już myślałem, że ktoś idzie, a to... Ja na piasku. No i zwiał, no. Dobra, do żaby pewnie się już ktoś dorwał. Ale spróbować nie zaszkodzi. Fajne. To już chyba ktoś tu wlazł. No.
Four tributes remain. Four spectators watching the game, tak? No to tak nieźle. Ja jestem w najlepszej czwórce. To się jeszcze nie zdarzyło. Chociaż nie, jak będę miał półtora, to sobie zjem. I teraz pytanie, czy ktoś już tam się dostał. Chociaż, no nie, no to nie może być mapa tego. Chociaż aren to tu są cztery mapy chyba tylko. Ale arena się ładuje jedna na raz. No tak, i to jakby co jest serwer premium, więc... No non-premium był ten, na którym graliśmy ostatnio. Szczerze nie pamiętam, jak się on się nazywał. O, i to jest to, czego jeszcze nigdy nie dożyłem na tym serwerze, czyli noc. Rzadko się udaje komukolwiek przeżyć w nocy. Zwykle się padnie wcześniej. Więc dzień już uważam za udany. Mógłbym tu zostać. Za ile deathmatch? 35 minut. A jednak 60 sekund. Teraz muszę sobie tutaj tylko stanąć. No dobra, no to będzie szybki deathmatch, w którym ukochany Kamilkime zginie na pewno. Bo na pewno ktoś ma lepsze itemy. Jeszcze po nocy. Ale będzie Mordor. Czy tu nie ma jeszcze żadnych skrzynek? Przed deathmatchem wolałbym jednak nie zginąć. Nie? Mam jakieś nikłe, co prawda, ale mamy jednak jakieś szanse. I jedziemy. O kur... Dobra, się nie wypowiem. Padłem. No moich itemów się pozbywa. No ja mu kurna dam.
To jeszcze dwóch w sojuszu. Raz, a Alice But there are only two tributes. You. No i teraz zobaczymy. Ja bym wolał chyba, żeby jednak wygrał ten Tony. Ajajaj, kurde. Z siódemki to pewnie, to ja jestem ciekawy, skąd ja byłem. No to w takim razie ja tu zrobię cięcie, jakoś to ładnie połączę i no dla was za sekundę, a dla mnie pewnie za 15 minut się widzimy. No to witam z powrotem. Tym razem z lobby serwera. Jeszcze zanim się zacznie, żeby pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Tak to wygląda na każdym ich serwerze. I wpisując komendę vote, głosujemy na ulubioną mapę. Czy ja to akurat nie lubię tych map, więc zaskipuję, żeby je zmienili. O, proszę, nawet ktoś z Niemiec jest. 5 from 10 skip votes received. O nie, no nie znowu na wyspę. No nie na Breeza. Nie chcę z powrotem na wyspę. Na wyspie jest do kitu. Ale tu jest dopiero parkour. Co to tamten parkour? To jest parkour. No i wygląda na to, że chyba znowu zaraz wyląduję na wyspie. Nie? No to dobrze nie wróży. Sono degli italiani.
O, Niemcy, Włosi, uuu. No i co? Ja, wyspa znowu tam. Tym razem na innym serwerze, więc już co innego. No wyspa jest chyba ulubiona jednak. Wszystkich, no. Tylko gdzie by się tu pociągnąć? A dobra, zaryzykuję, pobiegnę tam. No. A ja z trójki jestem. 18 seconds until the game begins. Jestem z trójki. <laughs> Badania ogółu ludzi grających zakończone. Ludzie bardzo mili. Nie ma sprawy, też ich lubię. Oprócz tego, że zaraz będę musiał ich wszystkich pewnie pozabijać. Spróbuję dopłynąć tam. Tam byłem ostatnio. Ktoś biegnie za mną. No niestety. Mieczyk. Na mnie się nie rzuci, bo ja już płynę. A nikomu się nie chce gonić kogoś, kto płynie i do tego za chwilę dobiegnie do takiej wysepki. I 23. Teraz ja jestem z trójki, tak? No to trójka, dystrykt. Bardzo nastawiony na przemysł i elektronikę. Mógłbym jakieś pułapki porobić teoretycznie. Tak, żeby to było w zgodzie z moim dystryktem, który mi przydzielono. No i fajnie. I gdzie jest? Skrzynka jakaś. Aha. Tutaj na dole. No nic kurde nie ma ciekawego, no. Co mi po hełmie? Są żabce, a kto tam wie. To musi być jeszcze jakaś druga skrzynka. Za duża ta wyspa na jedną skrzynkę. Tylko że jeżeli jest, to gdzie? Jeszcze raz wejdę na drzewo.
No właśnie, można liście rozwalać. O, aż mi głód poszedł. No ale biegłem jednak. Zwykle jak są skrzynki, to są na środku, więc rozwalając po jednym na środku, tam się ktoś bije. A mnie tu nie ma. Zdecydowanie mnie tu nie ma. Ja sobie tylko grzecznie jem rotten flesh. Przypomniałem sobie postać. No i Terraria się przypomina. Poczekać, aż mi hunger zejdzie. Chociaż no. Gościu, który płynie z mieczem. Jedzie nim wszystkich po prostu po kolei. Jeden padł właśnie. Ma takiego skina, że... Zaraz, czy to nie jest mój kolega? Jeżeli tak, to... Chociaż nie, bo tak to by się odezwał. Dobra. I tak nie mamy żadnych szans, więc... Jest pewnie już troszeczkę zmęczony. No ja sobie spróbuję skrócić drogę do niego. Ale tak, żeby mu się nie pokazywać przynajmniej. W końcu się pomyli i zwolni. Aha! Iron Sword. No dobrze, to to na pewno nie jest. Chociaż nie. Drewniaczek. Wszedł ten drugi. I teraz to we mnie rozpoznał zagrożenie. A że ja ciągnę go spod wody, to ciężko mu trafić. Dawaj ten miecz, ja z niego zrobię użytek. Strzała się nigdy nie kończy. W końcu go zacznie... Aj, dostałem! No to szybko się skończyło. 95! O kurde. Ale mi staty idą w dół.
No. To zginąłem. No niedobrze. Niedobrze, niedobrze. Chyba pójdę te kita nagrywać, no. Bo nic do roboty nie mam. No to w takim razie żegnam was ze środka tej jakże pięknej, ale zabójczej areny. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.